Cześć, z tej strony Dawna Siła. Dziś materiał o niesamowitym siłaczu dawnej ery, który pozostawił po sobie sporą spuściznę w postaci dość dobrze opisanej i niezwykłej sztuki kontroli mięśni, która dziś jest już praktycznie zapomniana. Max Sick, urodzony 28 czerwca 1882 roku, niemiecki strongman i gimnastyk, występujący pod pseudonimem Max Sick, wraz z Montesaldo stworzył system budowania muskulatury poprzez kontrolę własnych mięśni i izometryczne napinanie mięśni swojego ciała. Max Sick urodził się w Austrii. Jego rodzice pochodzili ze Szwajcarii, jednak ojciec Maxa zmarł w wieku 24 lat. Następnie jego matka wyszła za mąż za Niemca pochodzącego z Bawarii. Jako dziecko Max był bardzo schorowany, był słaby, miał problemy z płucami, zaczął chodzić dopiero mając 6 lat. Maxowi przeszkadzała jego chorowitość i ogólna słabość, postanowił coś z tym zrobić. W wieku 10 lat zrobił własne ciężarki i utworzył swój własny plan treningowy. Rodzice bali się o jego zdrowie i zniszczyli jego domową siłownię. Max jednak był dość mocno zdeterminowany, aby trenować i żeby móc robić to bez sprzętu, zaczął trening napinania mięśni. W wieku 14 lat został zaproszony do lokalnego klubu lekkoatletycznego, gdyż dorobił się już całkiem pokaźnej tężyzny fizycznej. Max kształcił się na mechanika, jednak w wieku 23 lat porzucił tę pracę i zdecydował się wykorzystać swoją sylwetkę w karierze. Wyjechał do Monachium, gdzie zapisał się do gimnazjum i szybko znalazł pracę jako model artystyczny. Wtedy mierzył jakieś 163 cm wzrostu, ważąc 67 kg. Max zaczął występować na scenie w niemieckich salach koncertowych, napinał tam mięśnie w rytm muzyki, a także prezentował siłowe pokazy. Ponoć na scenie uniósł mężczyznę 20 kg cięższego od siebie jedną ręką. Wycisnął go w górę 16 razy, trzymając w drugiej ręce kufel piwa, nie rozlewając tego piwa podczas pokazu. Jego sylwetka była dość dobrze wyrzeźbiona, dodatkowo Max był w stanie wyizolować i napiąć niemal każdy mięsień w ciele. To powodowało, że jego występy były atrakcyjne dla publiczności. Eugene Sandow, słysząc o wyczynach młodego Niemca, zaprosił go do Londynu. Tam Max stał się pretendentem do tytułu mistrza świata w zawodowym podnoszeniu ciężarów w wadze średniej. Max twierdził, że swoją sylwetkę i siłę zawdzięcza treningowi kontroli mięśni. Był jednak dość dobry w podnoszeniu ciężarów, był w stanie wycisnąć w rwaniu dwukrotność swojej masy ciała, miał również duże umiejętności gimnastyczne i świetnie balansował w chodzeniu na rękach. Max Sick został partnerem biznesowym Montesaldo. Napisali razem wiele książek na temat kontroli mięśni. Jedną z takich znanych książek jest właśnie Maxalding, gdzie opisany jest cały system treningu związanego z napinaniem mięśni. Max spędził pierwszą wojnę światową będąc w niewoli w Anglii, następnie wrócił do swojej ojczyzny.
Kiedy naziści doszli do władzy, Max wyjechał do południowej Ameryki. Ostatecznie osiedlił się w Buenos Aires. Warto dodać, że Max od początku uważał nazistów za zagrożenie i demonstrował brak akceptacji dla nazizmu, nawet kiedy Europa jeszcze nie uważała nazistów za zagrożenie. Max zmarł w wieku prawie 80 lat w Buenos Aires w 1961 roku. Prowadził tam siłownię i studio zdrowia. W dniu swojej śmierci siłował się na rękę ze swoim przyjacielem, pojechał do domu na rowerze, znaleziono go później martwego leżącego na plecach z listem pożegnalnym, na którym napisał: Moje serce bije dość wolno, jest mi zimno, myślę, że wkrótce się to skończy. Pamiętajcie, że nieskończona jest nasza wolność, przejawiająca się poprzez naszą świadomość. Więc to tyle, jeżeli chodzi o krótki opis osoby Maxa i jego życia, jednak to, co jest istotne, to jego spuścizna, czyli cały system Muscle Control i Maxalding, ponieważ wszystko jest ładnie opisane, a system jest niezwykły. Jest to pewnego rodzaju utracona sztuka treningu. Pozwolę sobie podzielić materiał na dwie części. Ten materiał skupiał się na życiu Maxa, kolejny będzie o Maxaldingu i Muscle Control, gdzie wyjaśnię zasady tego treningu. W tej części rzucę jeszcze kilka cytatów i one-linerów od Maxa, które dadzą pewien wstęp do Maxaldingu, a dokładny opis techniki będzie w kolejnej części. Należy zdać sobie sprawę z tego, że Max był naprawdę niesamowity w kontroli swoich mięśni i naprawdę potrafił wyizolować niemalże każdy mięsień. I dzięki swojej sylwetce mógł to nawet zaprezentować. Duże wrażenie robi manipulacja mięśniami brzucha podczas belly vacuum, napinanie jednej sekcji mięśni brzucha, czy też nawet jednej kratki w sześciopaku. Tak dużą kontrolę miał nad mięśniami. Jak wyglądał jego trening, cały ten jego system? Można powiedzieć, że jest to system treningowy z 910 roku, który można w zasadzie wykonać z łatwością w domu bez żadnego sprzętu. Zasady treningu mogą być dosyć zaskakujące. W taki sposób Max pisał o sile i wytrzymałości. Siła jest równie ważna dla zdrowia co wytrzymałość, ale wytrzymałość nie jest oparta o setki powtórzeń, a o dbanie o organy wewnętrzne. Wytrzymałość musi być w sercu, płucach, wątrobie i nerkach. Jeżeli chcesz zwiększyć swoją wytrzymałość, spróbuj ćwiczeń Maxaldingu związanych ze strefą brzucha. Max był zwolennikiem trenowania całego ciała podczas jednostki treningowej. Trening nie miał powodować skrajnego wyczerpania fizycznego, a miał sprawiać, że będziemy naenergetyzowani. Max pisze w swojej książce: posiadam już umiejętność napięcia każdego mięśnia w moim ciele. Zdaje się, że im więcej napinam mięśnie, stają się one coraz twardsze. Pisze dalej: odkryłem, że ćwiczenia mechaniczne mogą dać dobre rezultaty, jeżeli zwraca się uwagę na używane mięśnie. Jeżeli umysł skupia się tylko na wykonaniu pracy, osiągamy rezultat tylko do pewnego stopnia. Największe benefity z ćwiczeń są wtedy, kiedy umysł skupia się na zaciskaniu mięśni, a nie na pracy, którą wykonuje. W treningu nie tylko ważna jest umiejętność zaciskania mięśni, ale także umiejętność ich relaksacji.
Uczniowie metody Muscle Control zauważają, że w czasie treningu ich siła woli, jak i koncentracja rośnie wprost proporcjonalnie do umiejętności poruszania swoimi mięśniami. Dla trwałych i praktycznych rezultatów w treningu trening musi być przyjemny i energetyzujący, nie monotonny i wyczerpujący. Nie trenuj przed lustrem, używaj lustra jedynie do oceny rezultatu. I to by było na tyle w tej dzisiejszej części na temat Maxaldingu. Kolejny odcinek odnośnie Maxa skupi się właśnie już na dokładnym opisie Muscle Control i Maxalding. Także myślę, że opiszę to na tyle dobrze, że każdy będzie mógł sobie mniej więcej spróbować, jak to wyglądało i po prostu przetestować na sobie ten trening. W kolejnej części wrzucę Wam również materiały, które pomogą Wam ewentualnie odtworzyć ten trening i doczytać brakujące elementy, których tutaj w tych dwóch krótkich materiałach i tak nie zmieszczę. Z uwagi na to, że system jest bardzo rozbudowany i skupia się na wielu różnych aspektach. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam do subskrybowania tego kanału. Widzimy się w kolejnej części dotyczącej Maxa, w której skupię się już na treningu.